Złość, która maskuje zazdrość i poczucie bycia gorszą, gorszym. No, pewnie najczęściej jest to jakoś obecne w relacjach partnerskich, w naszych związkach, czasami może w relacjach zawodowych, kiedy mamy do czynienia z kimś, kto jakoś się wykazuje w kompetencjach, ale weźmy sobie związki. Jeżeli na przykład partner wspomina z zachwytem o atrakcyjnej koleżance z pracy, to jeżeli wpadam w poczucie zazdrości albo poczucie takiego bycia nie dość dobrą, niewystarczającowości, no załóżmy, że jest takie słowo, to mogę odpowiedzieć na to jakąś oziębłością albo takimi kąśliwymi uwagami na temat tej kobiety albo na temat zachwytu tego mojego partnera tą kobietą. I mogę tą złością maskować moje czucie się przestraszoną, że boję się, że ona ci się bardziej podoba, że w ogóle ktoś ci się bardziej podoba ode mnie. Boję się, że mnie zostawisz. Czuję się brzydka i niewystarczająca. Czuję się nie dość zabawna. Tak? I pewnie to wpada na jakieś nasze kawałki. Każdy mógłby sobie dopowiedzieć, jakie ma obecnie kawałki, które świadczą o tym, że w czymś nie domaga, albo czuje, że nie domaga, albo po prostu jest jakaś słabość tam, czy jakiś kompleks. I wtedy w tym porównaniu po prostu zaczyna się wewnętrzny dygot, który mówi: o nie, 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 to będzie dla ciebie tak ważne i znaczące, że mnie dla tej osoby zostawisz. Albo że pomyślisz o mnie coś krytycznego, tak jak ja myślę o sobie coś krytycznego na kanwie tego porównania.